Budzę się codziennie. Otwieram oczy, mówię, kurwa, znowu w...
Kaj Pałel Pak.
I już mi się nie chce niczego.
Nowe informacje dotyczące Sand of Siberia, modyfikacji do uznanego RTS-a Original War. Autor moda ujawnił, jakie nowości zawierać będzie nadchodzący update o nazwie Pałel Battle Pack.
Powiem wam szczerze, Serpent ostatnio do mnie napisał, że mu przeszkadza to, jaki hejt z mojej strony jest z tym, że on nie wydał Pałel Paka, nie poniósł żadnej odpowiedzialności z tym związanej.
Się na kolejny szturm. Trzeci pluton pójdzie z wami jako wsparcie.
Tak jest.
Jeśli zniszczą wasz pojazd, pójdziecie dalej na piechotę. Pierwszego, który się wycofa, zastrzelę osobiście. Zrozumiano?
Tak jest.
Główne cele. Laboratorium, fabryka. Spalcie je. A jeśli znajdziecie tego ruskiego zdrajcę Kozłowa, rozstrzelać jak psa. Naprzód! Nie cofać się! Trzymać szyk! Zniszczyć tę wieżyczkę! Szybciej! Co wy wyprawiacie? Kazałem wam iść naprzód! Naprzód!
Nikt nie przeżył, sir.
Bezużyteczne sukinsyny. Jak niby mam tu wygrać z takim wojskiem? Ich szczęście, że już nie żyją, inaczej osobiście bym ich powystrzelał. Sukinsyny mają samobieżne bomby. Rozwalcie je! Szybko! Walczcie, tępe ofiary losu! Nasza fabryka legła w gruzach, a ich wciąż stoi. No, ruszcie się, bezmózgie sukinsyny! Dalej! Na nich! No i gdzie ta wasza szczelna defensywa, co? No gdzie? Pozabijam was, sukinsyny! Pozabijam was wszystkich!
Herr, mamy tu szaleńca.
Wiejma stąd! Ten wariat może w każda chwila wybuchnąć!
Jeśli chcesz, żeby coś dobrze zrobiono, zrób to sam.
On narobił gówna, a my mamy po nim sprzątać?
Pałel nie wie, co robi.
Pałel to zasraniec!
Wiem, że ty jesteś gotów darować Pałela, ale ja nigdy nie wybaczę temu sadyście.
Powiedzcie Pałelowi, żeby się odwalił.
Powinniśmy zastrzelić sukinsyna.
To tutaj, ludziska. Na południu znajduje się baza Powella, która potrzebuje naszej pomocy. Do roboty!
Powell zgłasza się. Ciekawe zagranie. Rozważnie. Oczywiście. Idę. Za chwilę.